Samochód Doblo 2001 rok, nieważne diesel czy benzyna. Tylne drzwi nie otwierają się z centralnego zamka. Nie chcę zamykać, bo nie otworzę, będę musiał znowu od środka. Po prostu tu szarpiemy, a one są zatrzaśnięte, nie otwierają się. O, tak to działa. Co trzeba zrobić? Trzeba odkręcić te wszystkie wkręty tutaj, blachowkręty takie. Odkręcić ampulikiem tutaj tą klamkę. Ściągnąć tą rączkę do otwierania od środka awaryjnego. Właśnie tylko w ten sposób można je otworzyć, jeżeli jest taka właśnie usterka, jak mówiłem wcześniej. To trzeba podważyć i ona schodzi. No jedną ręką, to nie chcę, bo trzymam telefon drugą. Zaraz to <clears throat> zrobię. Dobra, to biorę się za rozbiórkę. No niestety klamka nie chce się odkręcić, jest bardzo zakręcona. Tak samo nie chce się zdjąć ta rączka. Polałem trochę WD, zobaczymy. Rączka jest na takie wkręty imbusowe montowana, ale ten nie chce się odkręcić. No niestety wyszło z gniazdem zaprasowanym. Nie dało się inaczej. Odkręcamy też tutaj ten wkręt. Zobaczcie, jaki on jest zabrudzony tutaj, jakim syfem. Między innymi ten syf powoduje, że siłownik nie ma siły jak gdyby otworzyć tych drzwi z centralnego zamka. No ale o tym za chwilę. Udało się zdjąć boczek bez ściągania klamki, ale trochę ją porysowałem, trochę tapicerkę porysowałem, znaczy ten plastik. Rozładował mi się telefon, więc jak nie miałem telefonu, jak się ładował, to próbowałem odkręcić tutaj klamkę, bo już nie pamiętałem, czy klamkę trzeba też demontować, czy nie. Ale jest tak skorodowana śruba, nie widać tego, sama rdza, nie idzie niczym, trzeba tam będzie rozwiercić. Próbowałem już wiele razy. Tutaj jest jak gdyby nakrętka od tej śruby. Taka dziwna, wystająca. Też próbowałem, ale nie idzie. Nie wiem, czy to nawet nie jest plastikowe. Także albo to przyjdzie wyłamać, albo to przyjdzie rozwiercić z drugiej strony. Ale co się okazuje, do naprawy tego centralnego zamka jednak sobie przypomniałem, nie trzeba demontować klamki. Tylko zaraz mam powerbank i to już dokończyć dzisiaj. Włączę może lampę. O co chodzi? Tu jest siłownik, ten biały prostokątny.
I on, zamykając drzwi, tu jest oczywiście takie cięgło do tego zamka, bo też jest taki u góry. O, tu też jest w słupku takie cięgno czy cięgło, które idzie tam. I teraz tak, żeby można było otwierać z klamki, to po zamknięciu zamka, teraz jest chyba zamknięte, tu jest taka łapka, zobaczcie, tego nie widać za bardzo, tu jest taka łapka. I jak ja biorę klamką, o, to teraz to od spodu ten haczyk nie zaczepia o tą łapkę. I tak ma być, bo samochód jest zamknięty. Ale jak ja go otworzę, to tu powinno też cofnąć się. O, zobaczcie, za chwilę będzie to widać. O, tak. I tutaj w drugą stronę. O, ta łapka. O. I co się dzieje? Krótko i na temat. Tu, dokładnie tu, zbiera się kurz, syf, pył. Prawdopodobnie też to aluminium jakoś wykwita, o, tak jak tutaj widać. O. I tu się zawsze to zacina. A jak to jest zacięte, to nie odskakuje, mimo że tu jest, zobaczcie, sprężynka. O, i ona powinna odbijać. Ale nie odbija. I to jest powodem całej usterki. O. Teraz to zaraz nasmaruję i zobaczycie, jak to będzie ładnie odbijać. Więc tak, w innym samochodzie, takim Doblo, jaki mam, wyłączę tą kanałówkę. W tej chwili trysnąłem to trochę WD-40, bo już jest późno i chcę to zrobić. I zobaczcie, nie ma już możliwości, żeby to o, zostało. Jak zabiorę wkrętak, od razu odbija. Trzymam wkrętakiem, zabieram, odbija. Trzymam wkrętakiem, odbija. Bo tu jest sprężynka, która to wypycha. Ale WD-40 załatwi Wam sprawę tylko na pół roku. To trzeba nasmarować czymś, jakimś gęstszym olejem. A nawet ja to tak, że tak powiem, ocierałem smarem, żeby to wszystko chodziło w smarze. Ale i tak po paru latach tam wejdzie jakoś pył, kurz. I pierwsze oznaki będą takie, że szarpiecie za drzwi, a drzwi się nie otwierają, bo ta łapka nie jest wypchnięta, o, tak jak teraz, i nie zaczepia. Zobaczcie, jak teraz biorę klamką tu od tyłu, o, nie widać tu nic, powiem. Gucio widać, a lampa włączona nawet. Chyba włączona, tak. O, zobaczcie. Teraz Teraz ta łapka, o, zaczepia o to czarne i ciągnie do góry, otwiera po prostu na górze i na dole zamek. O, bo zaczepia, bo jest wypchnięte. A jak zamek zamknie, o, teraz jest zamek zamknięty, to co podnosi się góra-dół, mija to czarne, dosłownie o milimetr, nie zaczepia, no i nie otwiera. Jak zamek <clears throat> otworzymy tutaj palcem, o, to znowu jest to wypchnięte, to na dole, co żeśmy smarowali, i ten dzióbek na dole zaczepia o czarne i ciągnie do góry, co powoduje otwieranie tego zamka tu na dole i tego tutaj na górze. Tego na górze tutaj, o. Przy okazji już jak macie zdjęty ten plastik, boczek, to warto tutaj nawalić tego albo fluidolu, albo biteksu, bo tam na dole zawsze koroduje, bo to dostaje od spodu wodę jakoś i to później jest skorodowane. To jest ten nowszy samochód, także tu jeszcze jest wszystko nowe, świeżutkie, ale w drugim Doblo tam już jest u mnie sama rdza. No i tutaj co trochę niestety trzeba przesmarować. Jeszcze raz pokazuję, co tutaj ten element. O, dosłownie tutaj, no i całą to można tą sprężynkę, można tą sprężynkę też. Bo o, to teraz jak wsuwamy, odbije, wsuwamy, odbije. I to musi tak odbijać. Jak nie będzie odbijać, inaczej nie będzie wam otwierał drzwi z centralnego zamka. No i ręcznie też. Można szarpać za klamkę i nic z tego. Dobra, za chwilę przyniosę trochę smaru, jakiegoś gęstego oleju, spróbuję to. To WD zrobiło swoje, a teraz trzeba to posmarować jakimś bardziej gęstszym smarowidłem. Przesmarowałem olejem. A nie ma się co martwić, jak tam trochę oleju wpadnie tutaj w dół. Nawet jest to korzystne, bo tam się jakoś to wszystko przed rdzą zabezpieczy. To są wiązki, ale to nie ma się co przejmować, bo ona jest tutaj umocowana, a ten olej spada gdzieś tutaj jeszcze niżej, tam jest taka szczelina, że nie przeszkadza to. Teraz wezmę to smarem jeszcze, objadę wszystko.
Przy okazji, jak już mamy olej i smar, warto nasmarować sobie zawiasy. Tutaj, tutaj, tą sprężynkę i tą dźwignię odbijającą. I zaraz tu jeszcze są takie rolki, które też zaraz nasmaruję olejem, a później smarem. Ona tam wchodzi w drzwi. I to też jak jest nasmarowane, to drzwi elegancko chodzą, bo te zawiasy są też, jak widzicie, na zewnątrz i one kurz dostają pył, wodę, kurz, pył, wodę i co trochę trzeba je smarować. Wtedy drzwi elegancko chodzą. To samo jest zresztą w tych drzwiach. No już nie będę otwierał. Tu tak samo, takie same zawiasy. Nie ma tej rolki. Warto to nasmarować. No i w zasadzie to wszystko, cała naprawa. Teraz drzwi się otwierają po pociągnięciu za klamkę. Jak zamkniemy, otwierają się. Zamkniemy, otwierają się. A teraz jak naciśniemy centralny i zamkniemy, a drzwi są tam otwarte. No jak uzbroimy zamek, czyli zamkniemy samochód, no tak jak mówię, trzeba tam przykręcić klamkę i dlatego trochę luźno lata. Tak jak mówiłem, ten szpindelek nie podnosi tego czarnego i drzwi się nie otwierają. Jak otworzymy, szpindelek się przesunął, jeden na drugi nachodzi, drzwi się otwierają. No i w zasadzie to cała naprawa, nie przedłużam filmu, po prostu skręcam to, co mogę. Tutaj będę musiał wspawać jakąś nakrętkę, bo trzeba było wyrwać niestety, no ale 25 lat robi swoje. Rdza jest nieubłagalna. Może jeszcze pokażę Wam ciekawy patent, który zrobił mi kiedyś mój tata jeszcze jak żył. Tu jest łapka do otwierania tylnych drzwi tej drugiej połówki. Jest strzałka, że tu pociągamy i pchamy w tą stronę. No i drzwi się otwierają. Żadna filozofia. A, tu jednak jest ta rolka, też zapomniałem. Czyli tak samo trzeba otworzyć, nasmarować. Dobra, wracamy tutaj. I żeby zamknąć drzwi, szarpniemy mocniej, drzwi są zamknięte. Ale spotkałem się z osobami, które nie wiedzą, ta strzałka z czasem może się zatrzeć. Ona jest tylko sitodrukiem napylona. Nie wiedzą, w którą stronę i pchają w tą stronę, w drugą stronę. I tam się łamie taki plastikowy element, który jest bardzo trudny do jakoś tam do naprawy, powiedzmy. Dlatego otwieramy zawsze w tą stronę. Ale tak jak mówię, z czasem to się zetrze, ktoś się pomyli, będzie szarpał w tą, wyłamie. Co trzeba zrobić? Idę do drugiego Doblo, w którym mam już zamontowany bezpiecznik.
Taka sama rączka, takie same drzwi, ale tutaj tata mi wkręcił taki wkręt, który tam jest z nakrętką prawdopodobnie. Też trzeba ten boczek zdjąć i zamontować taki bolec tutaj, co zabezpieczy ewentualnie, jakby ktoś nie pomyślał, nie zobaczył strzałki i próbował w tą stronę. Także tu się nie da zepsuć. O, tylko w tą stronę idzie, a w tą można się siłować. Tak jak mówiłem, te drzwi, ten boczek i ta dolegliwość tego tylnego zamka taka sama jest w Doblo 1.9 diesel. I w tym 1.9 to powiem Wam, mam go już 20 parę lat, to smarowanie robiłem, myślę, że z 5 razy to już było robione. Co najmniej 5 razy to robiłem przez te lata, bo no to wytrzymuje kilka lat i zachodzi kurzem. No to tyle. Pozdrawiam wszystkich.